Cześć, witam Was ponownie w piątek, w to piękne piątkowe już w zasadzie popołudnie, bo zrobiła się godzina 12:06. I dzisiaj co? Dzisiaj nie będę zadawał nowych zadań, nie będę poruszał żadnych nowych tematów, tylko pokrótce podsumuję to, co w tym tygodniu było, a więc jest to niejako zadanie dla wszystkich moich szkolnych uczniów. Natomiast dla wszystkich pozostałych, jeżeli ktoś chce, to chętnie i serdecznie zapraszam. Tak jak wspomniałem we wstępie, jako że jest to piątek, no to nie bardzo, nie bardzo tutaj chcę dorzucać jakieś nowe rzeczy, tym bardziej, że te zadania... Cieszy mnie, że robicie te zadania, które Wam przesyłam. Bardzo fajnie, bardzo gdzieś tam to doceniam. Oczywiście, jak zauważyliście, staram się oceniać też gdzieś tam dosyć łagodnie, dosyć tak, żeby to miało wszystko ręce, nogi i jakiś sens. No i przede wszystkim doceniam to, że gdzieś robicie ten wysiłek i przesyłacie mi to, co jest takiego gdzieś fajnego. Natomiast co? Natomiast co dzisiaj? Bo, tak jak mówiłem, pokrótce takie podsumowanie tego, co było do tej pory w tych moich lekcjach YouTube'owo-online'owych. Ano tydzień temu były kwantyfikatory. Przypomnę, że kwantyfikatory to takie słowa albo wyrażenia, które opisują, że ileś czegoś jest i to wcale nie musi być jakaś precyzyjna miara. No bo dobrze, dla rzeczowników policzalnych mamy a, ale dla niepoliczalnych ich odpowiednikiem jest some, czyli trochę albo nieco, prawda? Więc tutaj mamy pewną taką dowolność, no ale no nieco, no to odpowiada na pytanie ile tak naprawdę. Tak więc some, jak wspominałem, jest takim kwantyfikatorem uniwersalnym, czyli możemy go stosować zarówno do policzalnych, jak i niepoliczalnych. Jego odwrotnością było any, tak, czyli albo jakikolwiek, albo żaden. Tak, potem mieliśmy co? Potem mieliśmy much i many. Much do niepoliczalnych, many do policzalnych. Niejako takim uniwersalnym był a lot of i lots of. Potem mieliśmy a few oraz few do policzalnych oraz a little i little do niepoliczalnych. To sobie można było zawsze tak fajnie zrobić, że jak jest a few, no to jest trochę więcej niż few, prawda? A little to jest trochę więcej niż little. A więc tak jak mówiłem, prawda, w ubiegłym tygodniu, że a little to jest Użytecznie mało, little bezużytecznie mało, podobnie a few użytecznie niewiele, few bezużytecznie niewiele. No i jeszcze było to nieszczęsne too i enough. Too to zbyt ileś czegoś, a enough to wystarczająco, przypominam, z rzeczownikiem. Musi być przed rzeczownikiem, z przymiotnikiem, jak jest używane, to za tym przymiotnikiem, czyli na przykład enough time, ale good enough. I o tym z grubsza mówiłem w ubiegły piątek w moim filmiku o kwantyfikatorach. W poniedziałek mówiłem o wyrażaniu zgody lub jej braku, tak? To było zadanie dla moich pierwszoklasistów, wyrażanie zgody lub jej braku, czyli mamy jakiś temat, jakąś tezę, z którą albo musimy się zgodzić, utożsamić, albo stwierdzić, że ta teza jest bez sensu i też się z tym jakoś utożsamić, prawda? I tutaj mieliście podanych kilka tez i przypominam tutaj o tej nieszczęsnej zasadzie podwójnej argumentacji. Żeby nasza wypowiedź była pełna, miała ręce i nogi, to naszą wypowiedź zawsze musimy dwukrotnie uargumentować, czyli gdzieś na przykład mamy taką tezę: Cold tea is good. Tak, zimna herbata jest dobra. No i teraz ja bym się chciał na przykład nie zgodzić z tą tezą. Well, I don't think, well, I couldn't possibly agree with this statement that good tea was good. So, first of all, I think tea should be drunk hot because it loses taste when it gets cold. So there is less and less taste with the loss of temperature. Secondly, tea is a very good medium which helps digestion. Therefore, in order to digest properly and to dissolve fats and so on and so forth, it should be hot so that it helps the digesting process. No weźmy sobie takie zdanie, powiedzmy, czyli herbata powinna być pita gorąca. Po pierwsze mówiłem, że traci na smaku, jak jest zimna, po drugie mówiłem, że gorąca, no, wspomaga proces trawienia. Tak, dobra, nie jestem biologiem, ale załóżmy, że trochę prawdy w tym było. W każdym razie użyłem dwóch argumentów i to jest tutaj istotne. Więc musimy naszą tezę, oczywiście nie możemy popełnić kardynalnych błędów rzeczowych i takich staramy się unikać, to jest bardzo dosyć ważne. Natomiast generalnie staramy się naszą tezę poprzeć dwukrotnie. Dobra, następnie było Co? Następnie było o liście transakcyjnym. List transakcyjny jest jednym z listów formalnych. Listów formalnych mamy na pęczki całe mnóstwo różnych. List transakcyjny to taki, w którym czegoś od kogoś chcemy, tak? Czyli chcemy wejść w interakcję jakąś z kimś, na ogół interakcję biznesową, a jakże dlatego to był mój list, to było ćwiczenie dla moich uczniów języka obcego zawodowego. Chociaż z drugiej strony, gdybyśmy mieli, jeżeli na maturze rozszerzonej pojawi się Wam napisanie listu ze skargą, to tak naprawdę jego struktura nie będzie wcale odmienna, wcale odrębna, no bo też w pierwszym akapicie po co piszemy, w drugim co się stało, że nas oblano kawą na przykład, a w trzecim co chcemy? Chcemy mieć nowy garnitur, żeby nam kupiono. No na przykład, czyli to jest dokładnie ten sam schemat. Tym bardziej, że wszystkie listy formalne tak naprawdę są pisane na przysłowiowe jedno kopyto, bo dokładnie o to samo w nich chodzi. Oczywiście tam będą drobne różnice, żeby jakiś purysta mi nie zarzucił, że no przecież są różnice. No pewnie, że są różnice. Natomiast gdzieś te różnice są dosyć drobne, więc w każdym liście transakcyjnym generalnie o coś chodzi. Chodzi o to, żeby zawsze napisać, po co piszemy, w drugim opisujemy zdarzenie, w trzecim piszemy, czego chcemy. I to jest taka trochę prawda uniwersalna dla wszystkich kompozycji. W środę był wpis na blogu dla moich pierwszaków. I znowu wpis na blogu jest kompozycją dosyć swobodną, kompozycją nieformalną, więc tutaj nie musimy się wysilać jakieś takie wielkie, straszne rzeczy. Natomiast wpis na blogu też ma tę kompozycję trzyakapitową. W pierwszym tak naprawdę opis, przedstawiamy temat, w drugim gdzieś tam przedstawiamy ten zarys sytuacji, w trzecim naszą rekomendację lub też jeżeli mamy więcej argumentów, to je rozbijamy. Innymi słowy, tak jak mówiłem w tamtym materiale, wpis na blogu to jest taka trochę rozprawka dla ubogich, powiedzmy coś w tym stylu, no bo w zasadzie no też polega to na jakimś tam przytaczaniu argumentów, na jakimś tam uzasadnianiu ich. Też pamiętamy o tej zasadzie podwójnej argumentacji, a jakże i oczywiście, bo zawsze o tym pamiętamy. Natomiast no, forma, poziom językowy wpisu na blogu jest zdecydowanie niższy niż w przypadku rozprawki. Dlatego to nazywam taką rozprawką dla ubogich, czyli taka troszeczkę wpraweczka, żeby... No ale jest to na maturze podstawowej, tak? Czyli o ile rozprawka czy list formalny są na maturze rozszerzonej, o tyle na maturze podstawowej jest list nieformalny albo wpis na blogu. No tam jeszcze e-mail nieformalny wchodzi w grę. No więc to jest generalnie to samo. Więc tak jak powiedziałem, no tutaj ten język jest łagodniejszy, jest bardziej swobodny, ale musimy pamiętać, żeby nie popełniać kardynalnych, znaczących błędów. Czyli owszem, używamy języka skrótowego, Natomiast nie popełniamy błędów typu jakieś tam wanna, gonna, lemme i kinda i coś tego typu rzeczy. Nie, slangiem nigdy się nie posługujemy, bo nie o to chodzi. Nie uczymy się tutaj języka slangowego i to na pewno nie wyjdzie nam na dobre. Dlatego gdzieś posługiwanie się tym językiem takim swobodnym na pewno we wpisie na blogu jest korzystne. No i teraz dobra, co to wszystko łączy? No nasze słówka łączące, a jakże jeszcze były, prawda? Były słówka łączące, z którymi gdzieś tam sobie poradziliście całkiem dobrze. Natomiast znowu możemy je podzielić na formalne i nieformalne, ale one wychodzą w tym stylu nieformalnym, one wychodzą na ogół tak dość naturalnie, czyli na przykład jakieś tam first of all, albo what is more, albo tam opposite to this, albo in my view i tego typu rzeczy. No to będą gdzieś tam nieformalne, natomiast firstly, secondly, moreover, furthermore, in addition, henceforth, furthermore, niech będzie jeszcze tam in conclusion, to conclude, having taken everything into consideration i tak dalej, i tak dalej. To będą te nasze słówka formalne, słówka łączące, czy też zwroty łączące. Natomiast kazałem wam je gdzieś tam wypisać i fajnie, że sobie z tym poradziliście, ale to jest takie zadanie na jeden raz i nigdy więcej. Dlaczego? Bo chciałbym, żeby to bardziej zapadało w pamięć, a nie żeby było wyryte, wyuczone, bo nie o to chodzi. Bardziej chodzi o to, żeby takie umiejętności, jak umiejętność kompozycji, one zapadały w pamięć, a nie żeby były wyuczone, wypieszczone, bo to w tym momencie widać. Musicie pamiętać o jednej rzeczy. Język wyuczony, taki wychuchany, wydmuchany, z każdym słówkiem wyrytym na pamięć, on jest sztuczny. Natomiast język, kiedy jest właśnie swobodny, kiedy jest bardziej taki trochę na przysłowiowego czuja, owszem, pewną wiedzę trzeba mieć, żeby tego czuja sobie wyrobić, ale właśnie kiedy on jest na takiego pewnego czuja, jest o wiele bardziej naturalny, o wiele bardziej przystępny. Dlatego właśnie do tego Was serdecznie zachęcam. Dobra, rozgadałem się, jak widać. Znowu ten filmik mi się będzie robił 2 godziny. Ale mniej więcej mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dzisiaj dodatkowych zadań nie przewiduję. Nadchodzi weekend, dzisiaj jest piątek, moi drodzy. Jak ktoś chce jeszcze zrobić zadania, które zrobiłem, które poleciłem w tym tygodniu, zapraszam, można jeszcze mi je dosłać. Również dzisiaj pozostaję dla Was tak mniej więcej pi razy drzwi do godziny 15. Oczywiście no, z doświadczenia wiem, że no i potraficie mi wysłać zadanie o godzinie 21, 22, nie ma najmniejszego problemu. Jak tylko jestem, to odbiorę, odpiszę. Zresztą wiecie, że odpisuję przeważnie. Staram się gdzieś tam odpisywać, a w mediach społecznościowych to już na pewno.
Dlatego serdecznie zachęcam do tego kontaktu ze mną i jak najbardziej, jak najbardziej zachęcam do tej współpracy. Dobra, to byłoby tyle na razie. W każdym razie, cóż, no, nadal pozostajemy z dala od skupisk ludzi. No jeżeli już naprawdę nie możecie wysiedzieć, to nie wiem, jakiś spacer do lasu, gdzie nikogo nie ma, to ewentualnym jakimś wyjściem by mógł być, ale pamiętamy, absolutnie żadne sklepy, żadne dyskoteki, żadne jakieś galerie handlowe. Nie ma takiej potrzeby, a skoro nie ma takiej potrzeby, to zostajemy w domu i gdzieś tam dbamy o siebie, żeby przypadkiem nie przysporzyć dodatkowej, niepotrzebnej pracy służbie zdrowia, która akurat swój czas musiałaby poświęcić komuś bardziej potrzebującemu. Dobra, to tyle. Tak, zakończmy może bardziej optymistycznie, moi drodzy. Radosnego, słonecznego dnia, dobrego weekendu, bawcie się fajnie, ale bawcie się bezpiecznie. Innymi słowy, zostawajcie w domu, nie łaźcie nigdzie w dużych grupach, natomiast spędzajcie ten czas fajnie, radośnie, spokojnie i dobrze. Pozdrowienia dla Was, dla Waszych rodziców i Waszych znajomych. Wszystkiego dobrego. Cześć!